Cześć, witam Cię po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj mam nadzieję krótko zwięźle na temat, ale wiesz, że czasem potrafię się rozgadać. Mam nadzieję jednak, że ten odcinek zamkniemy dość szybko. Niemniej jednak pojawią się w nim dwa przepisy na jednej bazie, a mianowicie będą to sałatki. Pró- Spróbuję odczarować Ci te sałatki pod kątem tego, że nie muszą być nudne, monotonne, a przede wszystkim po takiej sałatce nie musisz robić się głodny po dwóch czy trzech godzinach i taką sałatkę możesz spożyć śmiało chociażby na swoje śniadanie, nawet gdy jesteś w okresie budowania masy mięśniowej, czy po prostu zależy Ci na tym, żeby dostarczyć więcej kalorii, bo Twój wydatek energetyczny w trakcie dnia jest naprawdę wysoki. Sałatki będą obie opierały się na jednym e, przepisie bazowym, na zieleninie i e, dodatku w postaci arbuza, a składniki, które dodam e, oddzielnie do jednej i do drugiej sałatki, wpłyną na to, że każda z nich będzie miała swój wyjątkowy smak. Jako dodatki do naszej sałatki źródło białka mamy fetę i ser halloumi, następnie oliwki, ocet jabłkowy własnej produkcji, bazą będzie rukola, szpinak, arbuz, dodatki czerwona cebula, papryka, pestki dyni, czy też orzechy włoskie, poza tym limonka, awokado i oczywiście oliwa z oliwek. Jak wspomniałem Ci wcześniej, bazą naszej sałatki będzie jedno i to samo i w tym wypadku wybrałem sobie liście świeżego szpinaku, które jak widzisz nie bawię się w jakieś piękne siekanie, tylko po prostu rozrywam, wrzucam, ma być szybko, wiem, że zależy Ci na czasie, biegniesz na pewno do pracy. Lepiej, żebyś przygotował, przygotowała taką sałatkę sam w domu, niż chwycić gorszą, gorszej jakości posiłek na stacji benzynowej. Mamy zieleninę. Do tego dodaję arbuza. I teraz dlaczego akurat takie dodatki? Szpinak jest źródłem magnezu, czyli minerału, e, pierwiastka, który bardzo fajnie wpływa na em, Twoją pamięć, Twoją koncentrację, skupienie, ale również na energetykę organizmu, więc warto, żeby jednakże e, ten pierwiastek z diety, zwłaszcza jeśli nie stosujesz suplementacji, e, na bieżąco dostarczać. Szpinak jest bogatym jego źródłem. W takiej sałatce możesz śmiało przepchnąć około stu gram szpinaku, więc około stu pięćdziesięciu miligramów magnezu od razu sobie zaserwujesz. Dodatkowo rukola jako podstawa kuchni śródziemnomorskiej i arbuz. A dlaczego arbuz? Ano dlatego, że jest to e, owoc, który jest, e, oczywiście ma troszkę wyższy mi-, e, wy-, e, indeks glikemiczny, ale w tym samym momencie ma niską zawartość węglowodanów. Przede wszystkim to jest woda.
Poza tym ma dużo wartości odżywczych, które korzystnie działają na Twój organizm. Mało kto wie, ale pestki arbuza zawierają bardzo duże ilości cynku, czyli tego aminochwa-, przepraszam, tego minerału, który mm, wpływa mm, za prawidłową gospodarkę hormonalną, czy to za syntezę testosteronu, czy też progesteron, testosteronu mężczyzn, czy też progesteronu u kobiet. Dlatego jeśli masz arbuza, jeśli go wybierasz, to nie wybieraj tego bezpestkowego, nie wybieraj e, tych pestek, jeśli już e, kupiłeś z pestkami, tylko po prostu wrzuć go w całości do swojej sałatki. Dodatkowo arbuz jest źródłem cytruliny, czyli aminokwasu, który wpływa na większą produkcję tlenku azotu w Twoim organizmie, a wysoki poziom tlenku azotu będzie sprzyjał rozszerzeniu naczyń krwionośnych, co za tym idzie, łatwiejszemu przepływowi krwi, więc Twój układ sercowo-naczyniowy będzie bezwzględnie e, odciążony. Dlatego osoby, które mają problem z nadciśnieniem, czy też z niedociśnieniem, osoby, które mają problemy z zaczynającą się, rozwijającą miażdżycą, e, jest jak najlepszym rozwiązaniem spożycie właśnie takiego posiłku. Ba, mężczyźni, którym zależy na większej pompie mięśniowej, wiedzą, jak cytrulina działa e, spożyta właśnie przed treningiem, więc taki posiłek obfitujący w większej ilości e, arbuza również fajnie się sprawdzi w tym kontekście. Pamiętaj, że im bardziej e, rozszerzone naczynia krwionośne, im lepszy przepływ krwi, tym również Twój organizm będzie bardziej odżywiany, ponieważ ta krew będzie dużo łatwiej dostarczała wszystkich wartości odżywczych z całego pożywienia. Ostatni składnik, który będzie w bazie naszej sałatki, to oczywiście oliwa z oliwek. I mam nadzieję, że już zwróciłeś uwagę, że cały ten odcinek jest oparty bezwzględnie na kuchni śródziemnomorskiej. Nie liczę kalorii, więc leję tej oliwy ile wlezie, bo tłuszcz jest jak najbardziej potrzebny Twojemu organizmowi, zwłaszcza ten tłuszcz w dobrych, w dobrym stosunku, jeśli chodzi o kwasy jedno- i wielonienasycone. Oczywiście oliwa z oliwek ma bardzo duże ilości kwasów omega sześć, które w nadmiarze są prozapalne, ale również zawiera dużo składników przeciwzapalnych, dlatego tutaj stosowanie sobie oliwy z oliwek, zwłaszcza w tej formie niepodgrzewanej, czyli właśnie jako dodatek do sałatek, będzie korzystnie wpływał nie tylko dla, na zmniejszenie stanów zapalnych w Twoim organizmie, ale również na regulację Twojego profilu lipidowego, czyli obniżenie cholesterolu całkowitego, czy też wyrównanie stosunku H D L do L D L i zadbanie oczywiście o prawidłowe wartości trójglicerydów. Ser halloumi najpierw będę przygrzewał na patelni, ale zanim to zrobię, koniecznie osuszyć należy go za pomocą papierowego ręcznika, żeby po prostu jak najmniej wypuszczał tej serwatki i żeby nam się nie dusił na patelni, a realnie przygrzewał.
Szybkie przygotowanie, możesz zrobić dwa śniadania, jedno zjesz na rano po przebudzeniu, drugie weźmiesz ze sobą do pracy w pojemniku albo po prostu zaserwujesz swojej drugiej połówce. Rozkładam aż do każdej miski po, mam nadzieję, równej części sałatki. Ląduje tutaj nasza podstawa i po kolei będę dodawał całą resztę. Wersja A, czyli sałatka z naszym głównym bohaterem, serem feta. Wybieraj ser feta, a nie ser Favita czy fetopodobny, dlatego że przede wszystkim zależy nam tutaj na rodzaju mleka. Prawdziwy ser feta powinien być przygotowany z mleka owczego i z mleka koziego. I nawet jeśli jesteś osobą, która gdzieś tam ma problemy z białkami mlecznymi, to tutaj mleko kozie zdecydowanie jest lepszym wyborem, ze względu na to, że swoim aminogramem przypomina e, mleko mamy, czyli to, co ty, twój układ trawienny zna już od dziecka. W związku z tym fajna e, opcja właśnie zastosowanie sobie sera feta. W tym samym momencie jest to ser, który już jest z natury słony, co za tym idzie, dostarczy ci tego podstaw- jednego z podstawowych elektrolitów. Do tego dodajemy sobie, żeby nabrać trochę od ostrości naszej sałatce, nadać trochę ostrości czerwonej cebuli. Czerwona cebula jest również fajnym wyjściem dla osób z problemami z profilem lipidowym, czyli wysokim poziomem cholesterolu całkowitego, czy też H D L. Jest to też naturalny prebiotyk, który bardzo fajnie działa na jelita. Oczywiście część osób powinna na tego typu produkty jak cebula, każda, jak i czosnek uważać, na przykład osoby z zaburzeniami e, trawienia typu I B S czy też e, SIBO. Tutaj mogą e, mieć gdzieś jakieś dyskomforty m, po dodaniu tego typu produktów, ale jeśli nie masz tego typu problemów, to śmiało czerwona cebulka jak najbardziej się tutaj mm, sprawdzi. Dodatkowo kolejne źródło naturalnego prebiotyku, czyli włoska, nazwijmy to włoska kiszonka, a mianowicie czarne oliwki. Oczywiście zielone oliwki również tutaj się fajnie sprawdzą, jednak te mm, czarne oliwki mają tutaj większą zawartość polifenoli, czyli tych składników, które działają przeciwzapalnie w naszym organizmie. Też fajna sprawa. To źródło błonnika również będzie dawało, nadawało Ci większej sytości, w związku z tym po takim posiłku na pewno nie zrobisz się przez dłuższy czas głodny. Do tego dodajemy sobie pestki dyni jako źródło tłuszczu, znowu błonnika i uzupełnienie tych właśnie tłuszczów jedno-wielonienasyconych. W ogóle jeśli byśmy się przyjrzeli tej sałatce, mamy oliwę z oliwek, nasiona, pestki dyni, czyli duże ilości tych właśnie, ja tutaj się z tym nie Dodaję bardzo dużo. Przy dużej ilości właśnie kwasów tłuszczowych jedno- i wielonienasyconych, czyli kontra dla tych kwasów e, tłuszczowych nasyconych, które są zawarcie, zawarte w serze feta. Do tego możemy jeszcze dodać, jeśli lubisz bardziej słono, trochę świeżo jelonego, świeżo mielonej soli morskiej, ale ja osobiście dodam jeszcze tylko świeżo mielony pieprz, tak żeby ta sałatka była trochę bardziej ostra. Delikatnie skropię to oliwą z oliwek. Tak jak powiedziałem, ta sałatka ma być syta, w związku z tym nie boimy się tego tłuszczu. I pierwszą sałatkę mamy gotową. Jeśli chodzi o drugą sałatkę, dodatkami tutaj w podstawie będzie ser halloumi, który, tak jak widziałeś na początku, troszkę mm, podgrillowałem, troszkę mm, zarumieniłem, ze względu na to, że ten ser robi się wtedy taki chrupki, chrupko-gumowy. Naprawdę fajny aromat wyciąga również ta temperatura z tego sera, więc warto sobie e, najpierw go oczywiście podsmażyć. Jeśli go przygotujesz bez podsmażenia, to ta sałatka również będzie dobra, zdrowa, ale, ale zdecydowanie podsmażony smakuje dużo lepiej. I znowu ser halloumi, prawdziwy ser halloumi powinien zawierać przede wszystkim mleko owcze, gdzieś tam ewentualnie jakieś dodatki mleka krowiego mogą się znaleźć, więc to znowu jest dużo lepszy wybór. Mało tego, ser halloumi jest dość, dosyć tłustym serem, a co za tym idzie, dostarczy Ci odpowiedniej ilości nie tylko tłuszczów, ale i kalorii, więc znowu ta sytość na cały dzień będzie dużo większa. Dlatego wybieraj sery tłuste, nie chude. Jeśli chodzi o dodatkowe źródło tłuszczu, które sobie dodam do tej sałatki, to awokado. Tutaj awokado razem z całą sałatką delikatnie skrapiam sokiem z limonki, po to, żeby to awokado mi nie ściemniało, a poza tym ten kwaskowaty smak również zrobi swoją robotę. Dodatkowo wcześniej posiekana papryka jako źródło witaminy C i znowu e, troszkę ubarwienie naszej sałatki, dodanie jej jakiegoś nowego smaku. Witaminy C, dlatego że tak naprawdę papryka, a zwłaszcza czerwona papryka, jest dużo bogatszym źródłem witaminy C niż nawet e, popularna pod tym kątem e, cytryna. E, jeśli chodzi o kolejne źródło mm, tłuszczu, jakie tutaj dodam, to będą to orzechy włoskie. Delikatnie możesz je oczywiście przesiekać, tak żeby nie strzelało to za bardzo. Proszę bardzo. Posypuję po wierzchu. Sałatka, nawet jak ją przygotowujesz na szybko i po prostu wrzucasz wszystko jak leci, to i tak będzie dobrze smakowała. Jeśli chodzi o sos, który chcesz do tego zrobić, Taki delikatnie przełamujący. To będzie e, dodatek erytrytolu. Możesz wybrać e, równie dobrze ksylitol lub e, cukier kokosowy. Ja wybrałem erytrytol, biorąc pod uwagę, że taka sałatka fajnie sprawi się jako śniadanie białkowo-tłuszczowe, więc wtedy węglowodanów za dużo nie chcemy. Do tego dodaję trochę e, octu jabłkowego własnej produkcji, ale te sklepowe teraz są jak najbardziej dobrej jakości, więc też możesz e, skorzystać. I tego typu mieszankę dodaję do mojej sałatki. Ocet jabłkowy tutaj fajnie wpłynie na dokwaszenie żołądka, dzięki czemu te wartości odżywcze będą się lepiej przyspajały. Ocet jabłkowy jest również naturalnym prebiotykiem. Mało tego, ocet jabłkowy przez to, że dokwasi to środowisko żołądka, będzie wpływał na to, że taki posiłek białkowo-tłuszczowy, gdzie jakby nie patrzeć, te makroskładniki, białko i tłuszcz są makroskładnikami dosyć ciężkostrawnymi, dużo łatwiej strawi się w Twoim układzie trawiennym i nie będziesz miał z nimi problemów. Jak widzisz, odczarowałem dwie sałatki w zupełnie innym stylu, bazujące na tej samej podstawie, zrobione dosłownie chwilę, nie przyspieszaliśmy, wszystko widziałeś tak naprawdę na żywo. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał, mam nadzieję, że przekonałem Cię do sałatek. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, zostawiania łapek, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.